Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Kamil Bachorz, witam, zapraszam na kolejny program samorządowy Jarocin. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Bartosz Walczak, zastępca burmistrza Jarocina. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze i dzień dobry państwu, witam.
My w dzisiejszym programie porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje na terenie gminy Jarocin. Zacznijmy od tego, co było w sobotę, bo w Łuszczanowie zostało otwarte Centrum Rekreacyjno-Kulturalne, czyli można powiedzieć, że mieszkańcy teraz mają co ze sobą zrobić i mają co robić w Łuszczanowie.
Tak, i mają co robić i mają gdzie robić, bo powstało centrum, które tak naprawdę jest imponujące i którego inne miejscowości mogą pozazdrościć. Warto przypomnieć, że inwestycja kosztowała w sumie półtora miliona złotych, z czego pięćset tysięcy na ten cel gmina pozyskała z programu rozwoju obszarów wiejskich. Prace składały się z dwóch etapów. W pierwszej kolejności powstało boisko sportowe wraz z siłownią zewnętrzną, boiskiem do piłki nożnej i piłki plażowej, a także placem zabaw. Dodatkowo teren został wyposażony w ławki, stojaki na rowery i kosze na odpady. W drugim etapie zmodernizowano teren, który znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie budynku Centrum Aktywności Lokalnej, czyli przy sali wiejskiej w Łuszczanowie. Wymieniona została nawierzchnia, wyznaczono miejsca parkingowe, modernizacji poddano także schody wejściowe wraz z podjazdem dla osób niepełnosprawnych. Wokół pojawiła się nowa zieleń, a ta, która była do tej pory, została uporządkowana. Powstała też scena z zadaszeniem, gdzie odbywają się teraz imprezy. I ostatnią, ale, jak, ale nie mniej ważną strefą jest miejsce na plac zabaw, w którym zostały umieszczone urządzenia dla najmłodszych.
Czyli można powiedzieć, że tam się zmieniło bardzo dużo.
Tak, zmieniło się bardzo dużo i to jest naprawdę wspaniała rzecz, przede wszystkim owoc dobrej współpracy i działalności na rzecz sołectwa pana sołtysa Pawła Adamkiewicza, Rady Sołeckiej, Stowarzyszenia na rzecz Łuszczanowa, które, które funkcjonuje w sołectwie, Straży Pożarnej, wszystkich osób skupionych wokół tego projektu, bo, bo bez ich zaangażowania i determinacji no na pewno by to nie powstało.
To centrum nie robiła tylko firma, ale także włączyli się mieszkańcy, więc to też jest takie podwójne zadowolenie.
Tak, to jest to, co mówiłem wcześniej, że tutaj szacunek dla wszystkich osób zaangażowanych i ogromne podziękowania. Zresztą mieszkańcy Łuszczanowa już nieraz pokazali, że potrafią wspólnie się jednoczyć i razem pracować na rzecz miejscowości. Realizowali wcześniej wiele różnych projektów, czy to dla O S P, czy to dla K G W, czy chociażby modernizując staw w Łuszczanowie i robiąc wokół niego teren rekreacyjny, gdzie też włożyli mnóstwo pracy, energii i wysiłku, a efekt jest przepiękny.
Zmieńmy temat. Trwają prace tutaj na terenie Jarocina. Robicie kolejne ulice. Co obecnie jest realizowane?
Tak, jesteśmy w trakcie realizacji największej w historii miasta inwestycji, czy szeregu inwestycji, bo Tak dużej skali inwestycji jeszcze w Jarocinie nie było. W związku z tym mogą pojawić się, czy pojawiają się utrudnienia, za które przepraszamy, ale prosimy też o wyrozumiałość. Warto wtedy popatrzeć na ulicę Kościelną, jak wygląda, bo tak będzie wyglądać całe Śródmieście, a więc będzie przepięknie, będzie zielono, będzie bezpiecznie, będzie funkcjonalnie, więc warto, warto jeszcze uzbroić się w cierpliwość. Powstaje rondo na wysokości Spichlerza Polskiego Rocka wraz z przebudową ulicy Kasztanowej, do Zdroju, Wrzosowa, Maratońska. Powstanie ścieżka rowerowa, nowa nawierzchnia, zieleń, więc też będzie bezpiecznie. Przebudowujemy odcinek, na który również pozyskaliśmy dofinansowanie zewnętrzne na wysokości od McDonalda w Jarocinie do osiedla Leszczyce. Tam też powstaną nowe ścieżki rowerowe, powstanie rondo na wysokości ulicy Zapłocie oraz bezpieczne oświetlenie na całej długości. No i, i prowadzimy pracę w Śródmieściu. Część z tych prac prowadzi P W I K, część z prac prowadzi gmina. Tak więc jest tego bardzo dużo i można powiedzieć, że gdzie się nie ruszymy, to coś się dzieje. No ale to dobrze, bo robimy to dla mieszkańców, robimy to dla miasta, dla przyszłych pokoleń. To zostanie tutaj dla nas i będzie wszystkim służyć.
Czyli można powiedzieć tak na koniec, że mieszkańcy powinni się jeszcze troszeczkę uzbroić w cierpliwość, bo za chwilę ten Jarocin będzie zupełnie inny.
Tak, i są różne głosy, no, no są głosy osób, które gdzieś tam irytują się utrudnieniami, ale ostatnio ja spotkałem się z takim głosem pozytywnym, który też daje motywacji i siły do, do pracy. Pewna osoba stwierdziła, że wszyscy, którzy denerwują się, że są utrudnienia czy, czy jakieś korki, to niech się zastanowią, co będą robić z wolnym czasem, jak ruch pójdzie płynnie i sprawnie. Więc może to jest taka właśnie optymistyczne podejście, żeby się zastanowić, na co wykorzystamy wolny czas, kiedy sprawnie i płynnie przez Jarocin będziemy przejeżdżać. A proszę sobie przypomnieć, jak jeszcze przed rokiem czy kilka lat wstecz jeździło się przez miasto, jak nie było chociażby rond czy nowych łączników.
To tą optymistyczną informacją zakończymy dzisiejszy program. Moim Państwa gościem był pan Bartosz Walczak, zastępca burmistrza Jarocina. Dziękuję.
Dziękuję i do usłyszenia.
Kamil Bachorze także dziękuję. Zapraszam na kolejny program Samorządowy Jarocin, który na antenie Radia Elka już w przyszłym tygodniu.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.